Siemano widzowie, w tym odcinku pokażę wam, jak wykonać wyzwanie Zniszcz ukradzione dane U R. Jest to bardzo prosty quest, jedyne co musimy zrobić, to polecieć sobie w tą lokację. Kurde, odznaczyłem w tą lokację. Wy zostawcie jeszcze suba na tym kanale i łapę w górę pod odcinkiem, jeżeli wam się spodobał. I tak jest to quest bardzo y, prosty. Także musimy sobie wylądować oczywiście na tej lokacji. Zaraz wam wszystko pokażę, gdzie są te dane, które musimy zniszczyć. Ok, wlatujemy sobie do tego domku. I tutaj mamy właśnie te dane, które musimy zniszczyć. Także niszczymy je. Ja już dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i siema.